Cześć, witajcie na kanale emigrandatv. Czas na kontynuację naszej wycieczki po Australii. Tym razem chcemy Wam pokazać, co widzieliśmy w centralnej i południowej części wybrzeża Queenslandu. Zapraszamy.
Za nami możecie zobaczyć wodospad Woolmana, który jest podobno najwyższym spadkiem wody w całej Australii.
Robi bardzo duże wrażenie.
I czasami robi się taka tęcza, nie wiem, czy to widać. Australijskie miasta przy naszej trasie starają się jak mogą, żebyśmy się zatrzymali. Na przykład tutaj jedna miejscowość wystawiła statuę ogromnego mango. Jak się możecie domyślić, dlatego że jest ona znana z produkcji mango.
No to jesteśmy w Airlie Beach, to jest jedna z najbardziej turystycznych miejscowości tutaj na wschodnim wybrzeżu Australii. I jak Ci się podoba?
Mm, <laughs> ja bym tu nie przyjechała na wakacje, ale dużo bogatych ludzi właśnie wybiera to miejsce.
Sądzę, że nie tylko bogatych. To jest taka typowo nadmorska, turystyczna miejscowość, gdzie można wynająć jachty, łódki i popływać, bo to jest największa atrakcja, żeby pływać tutaj między wyspami. Podobno bardzo bezpiecznie, bardzo fajnie się to robi, no ale my nie umiemy żeglować.
Ale gdzieś popłyniemy tak czy inaczej. No to przypłynęliśmy na Whitehaven Beach, która jest podobno najpiękniejszą plażą w Australii. Jest tu niesamowicie drobny, kompletnie biały piasek i przejrzysta, błękitna woda, więc jest rzeczywiście bardzo, bardzo pięknie. Ta plaża jest, e, znajduje się na największej wyspie w, w, w całym tym archipelagu Whitsundays i na, co jest specjalnego, ta wyspa jest praktycznie cała parkiem narodowym, więc tutaj nie ma resortów, nie ma hoteli.
A w całym archipelagu?
Ci wszyscy ludzie, którzy tutaj przypłynęli, których tu widzicie, muszą tutaj dopłynąć albo swoimi łódkami, albo tak jak my, e, po prostu zorganizowanym rejsem katamaranem. I też nie ma tutaj nawet przystani, więc e, nasz statek po prostu zaparkował gdzieś na morzu, a nas przewieziono jeszcze takim dodatkową małą, małą łódką, żebyśmy jak najbliżej plaży mogli wyjść i jak najmniej zamoczyć nogi, <laughs> co było bardzo zabawne.
Tak, plaża jest, jak widzicie, Większość ludzi na plaży przyjechało po to, żeby spędzać typowo plażowo czas, czyli um, grać w siatkówkę, pływać na jakiejś łódce widzę, um, po prostu opalać się.
Leżeć.
Ale tu można też zrobić dwa krótkie szlaki i sobie ze trzy godziny pochodzić, albo e, można po prostu przejść się wzdłuż tej plaży. Ona ma osiem kilometrów długości i im dalej się odejdzie od jej południowego skraju.
Tak, wszystkie statki mogą tylko parkować na południowym skraju, żeby jak najmniej właśnie wpływać na przyrodę. Więc jest to bardzo fajnie moim zdaniem rozwiązane i też rzeczywiście co widzimy w Australii, to to, że oni tu przyjmują dużą, dużą wagę, przykładają do tego, żeby zachować te swoje piękne, piękną, niesamowitą przyrodę, właśnie te rzeczy, które im się przytrafiły.
Tak, w zasadzie nigdzie nie widzimy śmieci, bardzo pojedyncze sytuacje, ludzie tutaj mają tą świadomość.
W restauracjach są metalowe słomki albo, albo papierowe zazwyczaj, więc jest rzeczywiście widać i też nie ma, nie ma reklamówek foliowych, jest rzeczywiście widać bardzo dużą dbałość o środowisko, więc duży plus.
Jest to, no więc duży plus dla Australii.
Dzisiaj wstaliśmy jeszcze przed świtem słońca, więc jest krótko po szóstej rano i przyjechaliśmy na plażę w Parku Narodowym Cape Hillsborough, dlatego że ta plaża jest znana z tego, że właśnie o świcie wskakują na nią kangury. I rzeczywiście widzimy już kangury i widzimy też mały tłum ludzi, którzy już e, zdążyli tu przyjść i robić zdjęcia kangurom.
W Queenslandzie często można spotkać dom w takim bardzo charakterystycznym dla tego regionu stylu, który się nazywa Queenslander House. Widzicie go tutaj za mną. Chodzi o to, że są to domy zbudowane na palach, część mieszkalna jest u góry, natomiast na dole albo nie ma nic, albo są mm, jakieś takie e, zabudowania gospodarcze, wykorzystywane tymczasowo i tak dalej. O co chodzi? Chodzi o to, e, że no tutaj warunki klimatyczne są jakie są <coughs> i w momencie, w którym przyjdzie jakiś cyklon czy powódź, no to one lepiej wytrzymują tutejszą pogodę niż, e, niż inne zabudowania. Jesteśmy właśnie w Bundabergu, mieście, które Z, jest chyba najładniejszy z miasteczek Queenslandu, jakie odwiedziliśmy. A przyjechaliśmy tutaj z powodu tego, że tutaj się produkuje a, tak zwany ginger beer, czyli mm, piwo imbirowe.
Piwo imbirowe, najlepsze jakie w Niemczech można je kupić, w Polsce nie można go niestety kupić, ale to jest zdecydowanie najlepsze piwo imbirowe, jakie piliśmy.
Tak, to jest napój, e, wbrew nazwie to nie jest piwo alkoholowe.
Nie jest napój alkoholowy, tak, jest on warzony, tak jak piwo, to znaczy są dodawane drożdże, cukier i to się tam fermentuje, ale potem jest na krótko podgrzewane, żeby alkohol wyparował i zostaje właśnie taki e, napój bezalkoholowy, bardzo dobry, polecamy, jeśli byście mieli okazję spróbować. Okazało się, że oni oprócz tego piwa imbirowego mają teraz obecnie jeszcze siedemnaście innych e, smaków, więc zdecydowaliśmy się zapłacić dwanaście dolarów za osobę, żeby móc wszystkich ich, ich spróbować i zwiedzić właśnie.
I zwiedzić tam małą wystawę, jaką oni o swoim piwie mają. Więc bardzo fajne miejsce, Bundaberg warto zwiedzić, zdecydowanie.
Polecamy. Jesteśmy właśnie w Hervey Bay. Zatrzymaliśmy się tutaj dlatego, że jest to miejsce znane z tego, że zimują tutaj wieloryby. I właśnie teraz jesteśmy na pokładzie łodzi, która, firmy, która się po prostu zajmuje organizowaniem takich rejsów, żeby się zbliżyć do tych wielorybów i coś tam zobaczyć. I już mieliśmy okazję zobaczyć trzy młode, młode wieloryby.
Tak, trzy nastolatki takie, ale y, też ciekawe jest to, że my widzieliśmy wcześniej nawet wieloryby po prostu tak od, e, tylko z daleka.
<laughs> Ze, ze zwykłej łodzi, która płynęła.
Ze zwykłej łodzi, która płynęła, więc naprawdę tutaj jest to, robi wrażenie też.
I podobno, podobno Hervey Bay jest najlepszym miejscem na świecie do oglądania wielorybów, ze względu na to, że one się tutaj zatrzymują nawet na tydzień na swojej trasie migracji i są tutaj bardzo zrelaksowane, tak więc wykazują pewne aktywności, których normalnie kiedy migrują po prostu wzdłuż wybrzeża nie ma, więc tutaj można zobaczyć naprawdę ciekawe rzeczy, jakieś zabawy ogonami, wyskoki z wody i wydmuchy e, czego?
No, e, no te, to się nazywa pióropusze, tak?
<laughs>
E, po polsku, czyli te jak oni od, e, oddychają, wydmuchują tą parę całą i, um, i widać, jak im tam z głowy wylatuje ten Cała woda z nozdrzy.
Zdecydowanie zbliżenie się do wieloryba robi ogromne wrażenie i jest e, warte, warte swojej ceny takiego rejsu. Jesteśmy teraz na Wielkiej Wydmie w miejscowości, która nazywa się Rainbow Beach, czyli tęczowa plaża, e, dlatego że piasek tutaj ma różne kolory. A, a druga ciekawostka jest taka, że wydma też ma nazwę i nazywa się Carlo. A nazywa się tak dlatego, że kapitan, słynny kapitan James Cook, przepływając tutaj, zobaczył tą ogromną wydmę z oceanu i postanowił dać jej nazwę na cześć jednego ze, ze swoich załogantów.
Posłuchajcie, wy-, wynajęliśmy nocleg w takim fajnym ośrodku wy-, wypoczynkowym, jaki widzicie tutaj za mną, z domkami. Na skraju lasu, pól, tutaj jest naprawdę super świetnie, ale historia... A w ogóle, nie wiem, czy słyszycie, teraz jest rano, tuż po świcie, jak ten las a, dźwięczy, a jeszcze pół godziny wcześniej to było jeszcze bardziej, po prostu fantastyczna sprawa. A, a historia jest taka, że przyjechaliśmy tutaj, kiedy już było ciemno, o siódmej wieczorem i myśleliśmy, że jesteśmy w środku dżungli. Po prostu takie wrażenie na nas to zrobiło, bo tu się jedzie taką boczną drogą, nic nie widać, żadnych świateł. Droga mleczna, tak niesamowicie widoczna. Słuchajcie, a jeśli macie okazję, patrzcie w niebo nocą, mega sprawa. No ale tak nas trochę wszystko drażniło, znaczy drażniło, no, zastanawiało, czy tu nie ma jakichś zwierząt, coś, e, może jakiś pyton się chowa w sedesie. Nic, wszystko super, świetnie, po prostu takie miejsce. W końcu dotarliśmy do Brisbane, celu naszej wycieczki, trzeciego największego miasta Australii. W aglomeracji ma ono dwa przecinek trzy bodajże miliona mieszkańców, tak więc porównywalne do Monachium. I no, ma ono reputację najnudniejszego miasta w kraju, ponieważ jest tutaj stosunkowo mało mm, atrakcji historycznych, ale i tak e, na jeden do dwa dni samo miasto jest dosyć ciekawe, są ładne ogrody botaniczne. E, tutaj jest taki obszar, w którym obecnie jesteśmy, e, obszar rozrywkowy, który się nazywa The Strand, um, albo South Bank. Um, jest takie duże koło, jest piękna panorama miasta, e, są bardzo ładne ogrody botaniczne. Mm, jest e, największe i najstarsze na świecie e, schronisko dla koali, gdzie są one leczone, które jutro zamierzamy odwiedzić. Mm, więc jest naprawdę, naprawdę coś ciekawego do zrobienia. No wiecie, jak to jest z dużymi miastami, takimi milionowymi, nawet jeśli nie są niesamowite, to zawsze coś się znajdzie do zrobienia. Proszę Państwa, oto jest kangur.
Hmm, w sumie czuć, że to jest inne mięso.
Jesteśmy właśnie w, w Brisbane, w sanktuarium koali. Koale są to, <laughs> jak zapewne wiecie, bardzo urocze zwierzątka, które siedzą sobie na drzewach eukaliptusowych i jedzą eukaliptus. Niestety prawda jest taka, że obecnie poprzez to, że ciągle niszczymy im te lasy i jakby ograniczamy im ten region naturalnie, gdzie mogą występować, to one praktycznie by wyginęły, gdyby właśnie ludzie nie utrzymywali sztucznie tej populacji w tego typu instytucjach. Tutaj za mną możecie zobaczyć kolejkę ludzi, która, którzy zapłacili dodatkowo, żeby móc zrobić sobie zdjęcie trzymając koalę. I tutaj muszę wam powiedzieć ważną rzecz, bo może to się wydawać super atrakcją i i świetny pomysł i świetna pamiątka i tak dalej, ale prawda jest taka, że te koale, one wcale nie mają ochoty być trzymane i to jakby to je naraża na dodatkowy stres, w związku z czym większość australijskich stanów zakazało tego typu, organizowania tego typu atrakcji i um, nie można trzymać koali we wszystkich stanach w Australii poza Queenslandem, gdzie właśnie jesteśmy, i South Australia, czyli tylko dwa stany nie, jakby nie zakazały jeszcze tego. I właśnie ważna wiadomość do Was, jeśli jesteście w takim miejscu, to nie dajcie się skusić, nie dajcie się namówić, to jest naprawdę niepotrzebny stres dla zwierząt i kompletnie możecie sobie zrobić bardzo fajne zdjęcia tym koalom, które sobie siedzą i jedzą ten eukaliptus i nie musicie ich naprawdę trzymać.
Wbrew powszechnemu mniemaniu, koale to nie są e, żadne misie. Poprawna nazwa tego zwierzęcia to jest po prostu koala. Um, I one są torbaczami, tak? Czyli o, tak jak kangury, walabie, wombaty, um, czy diabły tasmańskie chociażby, one noszą swoje młode w torbie na brzuchu.
Koale przez większość swojego życia, bo około dwadzieścia godzin dziennie śpią, a jest to dlatego, że ten eukaliptus, który one jedzą, zawiera pewne toksyczne substancje, zawiera też bardzo mało kalorii i substancji odżywczych, także one mają bardzo małą, małą dostawę energii, a dodatkowo ich układ pokarmowy jest obciążony tym ciągłym pozbywaniem się tych toksyn. Także one są, to może się wydawać bardzo słodkie, no ale prawda właśnie jest taka, że, że one są troszkę zatrute cały czas, no ale tak, tak one wyewoluowały, inne zwierzęta nie zjadają im tego eukaliptusa za bardzo, więc um, no po prostu tak się dostosowały. Spotkanie koali w dziczy poza właśnie tego typu instytucjami jest bardzo trudne, dlatego że zostało ich naprawdę mało i ciężko je wypatrzyć. One nie żyją w grupach, więc ciężko je wypatrzyć.
E, natomiast spotkanie innych popularnych zwierząt kojarzonych z Australią, takich jak kangury czy walabie, w dziczy jest stosunkowo prostsze, bo często je widać gdzieś tam z drogi. I też um, jeśli chodzi o to rozróżnienie między walabiami a kangurami, to może się, mogą się one wydawać wam takie same, e, jedynie się, się różnić rozmiarem na pierwszy rzut oka. Natomiast jeśli się im przyjrzycie, to zauważycie, że to są rzeczywiście inne zwierzęta. Kangury są takie bardzo masywne, one mają duże bicepsy i mają też taką wredną twarz, dosłownie e, z, możecie zobaczyć na zbliżeniach, o co mi chodzi. Natomiast walabie się wydają takie bardziej przyjazne, no takie słodkie zwierzątka. Inną e, ciekawą różnicą pomiędzy kangurem a walabią jest to, że kangur nie jest w stanie usiąść na swoim tyłku, dlatego że ma tak masywny ogon, że musi się po prostu położyć na boku, tak jak człowiek. Natomiast walabie potrafią siedzieć na tyłku, więc tak też możecie je rozróżnić.
No dobrze, tyle mamy Wam do pokazania. Mamy nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to nie zapomnijcie dać łapki w górę, zasubskrybowania naszego kanału, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście. No i co? Trzymajcie się, cześć!